Nowy iPhone 16e to najtańszy model z serii 16. Ale czy warto dopłacać do 15 lub 16? Sprawdźmy to na podstawie faktów i testów iPhone'a 16e. W iPhone'ie 16e mamy dokładnie taki sam ekran o przekątnej 6,1 cala jak w iPhone'ie 15 i 16, ale w tym modelu nie mamy dynamicznej wyspy, za to mamy notcha. Czy jest to minus? Kompletnie nie i w ogóle bym się tym nie przejmował. W iPhone'ie 15 i 16 znajdziemy też troszeczkę jaśniejszy ekran niż w iPhone'ie 16e, więc podczas bardzo słonecznych dni będą one po prostu troszeczkę lepiej czytelne. Jednak w każdym z tych modeli 15, 16 i 16e odświeżanie ekranu to 60 Hz. A jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny tych trzech modeli, to jest on prawie identyczny. Główną różnicą są kolory, a także liczba obiektywów. iPhone'a 16e kupicie w białym albo czarnym kolorze, a iPhone'a 15 dodatkowo na przykład w żółtym albo zielonym, a iPhone'a 16 w różowym albo w niebieskim. W iPhone'ie 16e mamy najnowszy procesor A18, tak samo jak i w iPhone'ie 16. Natomiast w iPhone'ie 15 mamy procesor A16. Jednak różnica między iPhone'em 16e a 16 jest taka, że w iPhone'ie 16e mamy o jeden rdzeń graficzny mniej. Czy trzeba się tym przejmować? Kompletnie nie. W codziennym użytkowaniu raczej nie zauważycie różnicy. iPhone 16e, mimo że jest najtańszy, to ma też największą baterię z porównywanych modeli. 4005 mAh kontra około 3,5. Jednak nie jest to aż taka różnica, aby ten telefon wytrzymał na przykład 5 godzin, ale na pewno lepsza bateria to większa bateria. A zatem dla kogo jest iPhone 16e? Jest to najtańszy i najnowszy model od Apple. Jest on bardzo dobry do prostych, codziennych zadań, a także do social mediów. A jeśli robisz dużo zdjęć i potrzebujesz dwóch obiektywów, to dobrym wyborem będzie iPhone 15. Jeśli natomiast potrzebujesz najwyższej mocy, no to iPhone 16 się do Ciebie uśmiecha. A jeśli któryś model Cię przekonuje, to znajdziesz je w super cenie na stronie Media Markt.